Justyna Haba po zwycięstwie na, nad Karoliną Owczarz. Justyna, zanim przejdziemy do, do aspektów technicznych tej walki, chciałbym Cię zapytać, bo spotkaliśmy się w windzie przed Twoją walką. Powiedz mi, czy to było lekkie zdenerwowanie, czy jednak byłaś skoncentrowana?
Byłam raczej skoncentrowana. Gdzieś u mnie e, dosyć późno wchodzi stres związany z walką. E, dopiero, nie wiem, kilka godzin przed walką, jeszcze nawet na ważeniu e, czułam się bardzo dobrze, więc e, raczej, raczej było okej.
Justyna, przez całą walkę wywierałaś olbrzymią presję w stójce na swoją rywalkę. Taki był plan, aby właśnie ustawić ją sobie pod siatką?
Tak, miałam trzymać środka i, i w planie w pierwszej rundzie y, miałam y, rozbić y, Karolinę troszkę w, w stójce.
A czym zaskoczyła cię Karolina? Bo widać było, że te obalenia jednak jej wychodziły.
E, zaskoczyła mnie jednak y, tą stójką, bo jednak spodziewałam się, że dużo szybciej będzie chciała wchodzić w klincz, spodziewałam się, że faktycznie będzie we mnie wpadała, albo, albo dużo szybciej będzie gdzieś próbowała obalić.
Ale widać było, że nawet kiedy byłaś z pleców, no to kontrolowałaś ten pojedynek. Aczkolwiek była taka sytuacja, e, kiedy Karolina chciała wyciągnąć balachę. E, blisko było tego skończenia?
E, Na początku władowałam się dosyć mocno, ale udało mi się dość w miarę szybko wyciągnąć troszeczkę ten łokieć. Później już było e, ok, ale oczywiście stres był cały czas, bo ja wiem, że to jest y, y, mocna strona Karoliny.
Chciałbym, chciałbym, żebyś odniosła się do tej sytuacji, kiedy no, mógł bądź też nie zostać odjęty punkt. Czy to było w ferworze walki to kopnięcie wykonane?
Tak, tak, tak. No, nie, nie było to kontrolowane, więc y, obawiałam się z tego powodu też werdyktu na samym końcu, bo wiedziałam, że no, nie powinno tak być i, i, i to no, Karolina super gdzieś y, y, zachowała się w ten sposób, że, że jednak dalej toczyła tą walkę. No bo wiem, że te, tego nie powinno być, ale nie, nie było to planowane.
Ale po walce rzuciłyście się sobie w ramiona, czyli raczej e, nie żywicie do siebie urazy.
Ja od początku nie żywiałam do Karoliny urazy. No, dla mnie to jest sportowy pojedynek. Wiadomo, że są zawsze emocje, ale e, jak też mówiłam, uważam, że Karolina jest dobrą zawodniczką i, i też dlatego, że, że po prostu ta walka była mocna i, i, i to była dla mnie ciężka zawodniczka. E, dużo przyjęła, dużo, dużo ja przyjęłam i myślę, że, że, że to jest takie fajne sportowe podejście.
Przed walką spekulowano, być może jeśli Karolina pokonałaby ciebie, to może zawalczyłaby o pas. Jak ty się teraz do tego odniesiesz? Czy, czy czujesz się gotowa na, na taką walkę?
Wiadomo, że fajnie byłoby walczyć o pas, ale to jest mój czwarty pojedynek, pierwszy w K S W, więc y, chciałabym, żeby to było zasłużenie. zasłużenie.
Tak sobie wymarzyłaś, Justyna, swój debiut w K S W?
E, no wygrana oczywiście, z Karoliną, z zawodniczką, która tutaj e, miała same wygrane i, i te jej walki były mm, no, bardzo ładnie rozgrywane, więc no, lepiej chyba nie widzę.
Brakowało tej publiczności? Jak to było?
Nie, było w porządku. No, jak dla mnie było fajnie. Ja najważniejsze osoby miałam koło siebie, trenerów, e, siostrę. E, reszta gdzieś w domach wiem, że oglądała, już, już nawet nie, nie odpisywałam na wiadomości, ale widziałam, że dużo osób mi pisało, że trzyma kciuki.
Kiedy chciałabyś teraz ponownie wrócić do klatki K S W?
No zobaczymy, po prostu nie, nie, myślę, że też ten odpoczynek nie, nie jest jakiś y, bardzo potrzebny, tym bardziej, że, że nigdzie nie możemy wyjechać, więc <laughs> e, niedługo wrócę do treningów i, i zobaczę, zobaczę też, co trenerzy powiedzą, co trzeba przerobić i ich będę słuchała.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dzięki bardzo.
Dziękujemy.
Dzięki.
No ale w stójce kozak, brawo, serio.
Dziękuję.